To już kilkanaście godzin do startu i za chwilę będą Mistrzostwa Polski w maratonie, w Nordic Walkingu. No impreza z historią, impreza zacna. Jakby miało być inaczej. Nie sposób tam się nie pojawić, więc witam Cię bardzo gorąco na kanale Trenuję Nordic Walking. Jadę teraz właśnie na Mistrzostwa Polski w Nordic Walkingu do Białego Boru. Mam nadzieję, że będzie to świetna zabawa i mam nadzieję, że uda mi się tam dobrze zaprezentować. Na co liczę, jak jestem przygotowany? No liczę na zwycięstwo, aczkolwiek wiem, że to może w tym roku być wyjątkowo trudna sprawa. Mam dwóch, a może nawet trzech swoich faworytów i nie jestem wśród nich, ale zobaczymy, jak będzie. Postaram się dać z siebie, jak to jest na maratonie, 100% to za mało, takie 110%. Myślę, że kluczowe będzie tutaj nie popełnienie żadnego błędu. Do tej pory udało mi się zrobić cały cykl treningowy, jaki sobie zaplanowałem, bardzo dobrze. Właściwie parę rzeczy mi się tam musiało pozmieniać z racji kłopotów czasowych, no ale to każdy z nas ma jakieś tam drobne problemy z ilością wolnego czasu, natomiast właściwie no cały cykl przygotowań oceniłbym na ocenę, nie wiem, bardzo dobry, bardzo dobry plus, więc niewiele więcej dało się tutaj zrobić. Wiem, że konkurencja też doskonale pracuje. Cieszy mnie nie mniej niż mój start to, że na tych zawodach będą osoby, którym pomagam w treningach, którym po prostu realizuję plany treningowe i te osoby, jestem przekonany, że no, będą odgrywały też kluczowe role. Jeśli nie może co do samego zwycięstwa lub klasyfikacji Open, to na pewno kilka z tych osób będzie walczyło o medale w klasyfikacjach, w kategoriach wiekowych, a to jest też nie lada wyczyn. Dlatego no, na trasie troszkę będę się martwił o siebie i o to, co robi konkurencja, a z drugiej strony będę bardzo, bardzo pilnie obserwował i śledził, czy jak może gdzieś tam dojdą mnie jakieś słuchy od kibiców na przykład, co robią ci, którym ja kibicuję z całego serca podwójnie, a więc w cudzysłowie moi podopieczni. No i na koniec mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy w dobrym zdrowiu, w komplecie, ze świetnymi humorami, a ja będę zadowolony z tego, że udało mi się oddać dwa równe skoki, tak jak mawiał Adam Małysz, czyli nieważne, które miejsce, choć nie ukrywam, że jest to w jakimś stopniu dla mnie istotne, natomiast ważne jest to, żeby zrobić wszystko, co mogło się zrobić w danym dniu, wszystko zrobić jak najlepiej i wtedy no, jest szansa na to, że satysfakcja będzie ogromna, że będę też z radością wracał do domu. Jeśli chodzi o kanał Trenuję Nordic Walking, no muszę troszkę uderzyć się w pierś. Na stronie trenujennordicwalking.pl pojawił się wprawdzie Czwarty, moim zdaniem świetny artykuł o spokojnym marszu. Tam naprawdę jest ogromna ilość do czytania, też jest możliwość odsłuchania tego artykułu, blisko 18 minut chyba tam udało mi się stworzyć nagrania. No, jest w tak zwanej obróbce na YouTubie materiał, na YouTube'a materiał przygotowuję, natomiast tutaj no niestety troszkę czasu mi to zajmie, ponieważ no trudny okres teraz w moim życiu, trudny, <laughs> bardzo ciekawy okres w moim życiu, taki okres, który większość ludzi przechodzi tylko raz, a niektórym zdarza się dwa razy, albo trzy, ale ja postanowiłem dwa razy, więcej nie powiem, ale ogólnie jestem tym całym harmidrem związanym z tym wydarzeniem troszkę zaabsorbowany, więc chwila i będzie coś na pewno na YouTubie, więc tutaj proszę uzbroić się w cierpliwość. Przygotowuję też materiał, w którym będę odpowiadał na pytania, które ciągle możecie zadawać na stronie trenujennordicwalking.pl. Tam jest taka zakładka Wasze pytania, można tam kliknąć i tam sobie po prostu wejść i tam zostawić pytania. Ja na te pytania odpowiadam systematycznie, więc jeśli ktoś chciałby coś dowiedzieć się więcej o Nordic Walkingu, to tam jest idealne miejsce na to. A dodatkowo szerzej na te pytania będę odpowiadał w materiale właśnie przygotowanym na YouTube'a. Także tutaj chwila jeszcze cierpliwości i będzie więcej. A póki co jedziemy do Białego Boru. Będzie się działo. Będzie się działo w Białym Borze. Drżyjcie konkurencjo, drżyj, nadjeżdża. Spoko, powalczę. Pa.